Μοιάζει μέρα
I znów mamy auto z kierownicą po prawej stronie, ale tym razem z automatem już nauczyliśmy się trochę i...
Przemek stchórzył i kazał mi kierować.
<laughs> No, ja mało jeżdżę, także wolałem bardziej doświadczonego kierowcę. Taką...
Wystraszył się ruchu lewostronnego.
<laughs> No niestety. Ale jeszcze spróbuję. Jeszcze będę jechał.
Mamy nadzieję.
I już po żniwach. W czerwcu tutaj mają żniwa. Właściwie to w maju. Bo jest początek czerwca teraz.
Κυριακή που είναι θυμωμένη, άνω κάτω το μυαλό λείπεις και επιμένει. Στο
Idziemy zobaczyć klify Aspro, a później będziemy gdzieś w tej okolicy nocować. Nawet całkiem dobre miejsce znaleźliśmy, ale tylko na jeden namiot na razie. I niespodziewane zabezpieczenie na szlaku na Cape Aspro. Jest lina, no nie ferratowa, ale gruba lina. I ekspozycja. <laughs> Spóźniliśmy się na zachód słońca.
Teraz jeszcze bardzo trudny moment. Co to jest?
Wyleciało to.
Pokaż. Normalnie masakra. Przecież to można by się...
Lepiej nie korzystać z takich rzeczy, prawda?
No, bo można polecieć tu.
Bo się może znaleźć, albo ci kołek wybije zęby.
Więc naprawdę na takie rzeczy uważajcie, zawsze sprawdzajcie, czy się mocno trzyma.
I dlatego no bo tutaj się on w ogóle nie może mocno trzymać, bo to jest taka ziemia z skałek zmieszana i ciężko, żeby się coś tu trzymało w ogóle. O, nasze obozowisko już prawie gotowe. Tutaj mamy samochód. Tu jest Zatoka Pissouri. A tu nasze namioty. No poświeć teraz. O, nie działa. Jest. I śpimy. Nawet na tak prostym można się przewrócić, prawda? Mhm. I tu się znaleźć metr dalej po prostu.
μηδέν οι αντοχές και χάνω τις αισθήσεις.
Κι εσύ ψάχνεις αφορμές μόνη να μ' αφήσεις,
W Grecji ludzie często porzucają wraki samochodów, a tutaj porzucili cały statek. Wchodzimy do wąwozu Avakas. 800-letnie stare drzewko oliwy. Najbardziej znane miejsce w wąwozie. No, wąwóz jest super, ale jest naprawdę dosyć niebezpieczny. Te gołębie, które tam siedzą, zrzuciły tu przed chwilą kamień. Spadł tu bardzo blisko.
να μ' αφήσεις. Μη ρωτάς γιατί και πώς, στα ίδια λάθη πάω. Κι ας γνωρίζω το σωστό, την καρδιά ρωτάω. Να σε θέλει η ψυχή, να σε έχει σαν Θεό της. Μα η δική σου η καρδιά, στον κόσμο το δικό της. Στον κόσμο το...
Nasz drugi kemping. Bardziej cywilizowany. Nasz kemping w niedzielę rano. Wyszedłem z kempingu. Idę do Niebieskiej Laguny.
Σε κλεμμένο ουρανό, δίπλα σου να πετάω. Μα όταν γίνεσαι βροχή, να πέφτω να χτυπάω.
To jest Niebieska Laguna. Dotarłem tutaj w godzinę piechotą od kempingu. Można też wypożyczyć rower za 12 euro albo dojechać samochodem 4x4 12 euro strona, dwie osoby. No, zwykłym autem nie ma szans dojechać.
Μα όταν γίνεσαι βροχή, να πέφτω να χτυπάω.
Się trochę czuję tutaj jak w czasach dzieciństwa w Polsce na żniwach. Pełno. Same zboża. Tu przyjeżdżają miejscowi. Nocują na dziko.
Όση δύναμη κι αν βρω, τόση εσύ μου κλαις.
Znalazłem piękne, naturalne jaskinie pod wodą. O, można powiedzieć tunele. Tutaj Grek, ten pan, który tam jest, pokazał mi, którędy można przepłynąć bezpieczniej. Super miejsce. Tutaj wpływamy do morza. Płyniemy dookoła i potem wracamy tędy, tym tunelem. O tak.
Tunnel light black.
Ja.
First, hey, Leo, this is good, man. Down, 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 down. Huh, πάμε.
O.
Πάμε.
Tu się wypływa. Przepływa się tędy pod skałami do oczka. I tu jest jaskinia. Pod tymi skałami. Piękna. O, jeszcze rano byłem sam na Niebieskiej Lagunie, a teraz zaczął się wyścig statków z turystami. I kolejne, jeszcze trzy płynie. A to nasze zatoczki przy kempingu. Też bardzo ładne. Patrzcie, jak się ścigają. <laughs> Szaleństwo wszyscy na Blue Lagoon. My też idziemy piechotą. Drugi raz dzisiaj.
Ale szybko w górę, to będzie nas rzucało.
Co?
Tak, jedziemy sobie super jeepem.
Będzie słychać.
Godzinę mamy do przodu.
Tak. O, ostry zakręt, uważaj.
Tak. Ostry zakręt, uwaga. Tutaj mamy taki jakiś manelek, chleb, inne rzeczy, gumowce. Ale zarobiście. Bo najważniejsze, że nie musimy iść w tym upale. <laughs>
O! Aneta chciała wjechać tutaj osobowym na tym autem. Oj, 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 oj. Szybciej niż statek. Wziął?